Cześć, witam Was z powrotem na moim kanale, z tej strony Rafał. U mnie sześć dni później od poprzedniej publikacji filmu byliśmy w Polsce na komunii i na spotkaniu rodzinnym. W ostatnią sobotę wyjechaliśmy do Polski z samego rana, tak jak lubię. Wyjechaliśmy o czwartej rano i tak naprawdę w sześć i pół godziny dojechaliśmy do Polski. Wczoraj we wtorek wracaliśmy. Niestety mieliśmy bardzo dużo korków. Jechaliśmy około ośmiu godzin z powrotem, także to jest coś, czego na pewno bardzo nie lubię. Tyle tytułem wstępu. A co w dzisiejszym filmie? W dzisiejszym filmie na pewno naprawa wędzarni. Być może uda się nagrać coś ciekawego w pracy, jakąś naprawę, może elektryczną, może mechaniczną. Co więcej, to chciałbym na pewno ogarnąć swoją altanę, wywalić stół, który w, w niej mam i zamówić nowy stół, tak żebym mógł sobie na nim spawać. I w sumie zobaczymy, co się jeszcze urodzi. Zapraszam do oglądania. Tym razem, będąc w Polsce, udało mi się kupić pół małego dzika, który zaważył około dziewiętnaście kilo. W poniedziałek z ojcem udało nam się go pokroić, poporcjować, popakować i przechować. Ja sobie go przywiozłem w lodówkach turystycznych, a teraz chcę Wam coś pokazać. Kości z tego dzika, ta niewielka część. Dałem do wolnowara wczoraj wieczorem, także on już się gotuje. Tutaj nam zostało cztery godziny, czyli gotuje się to już prawie dwanaście godzin, bardzo powoli. To jest po prostu wywar, wywar z kości, który będę używał na przykład do zupy gulaszowej. Po prostu nie chciałem, żeby to się zmarnowało, nie chciałem tego wyrzucać, także po prostu ugotowałem. Mam z tego taki zdrowy tłuszczyk, zdrowy wywar, który do czegoś na pewno się przyda. A jeżeli chodzi tutaj o tą nieszczęsną borniakówkę, to tak jak Wam już mówiłem w poprzednim odcinku, będę musiał pociągnąć kable bezpośrednio z tych przewodów do grzałki, która jest w środku. Tym się zajmę być może jutro, ponieważ jutro jest czwartek i jest wolny dzień, ale mam tutaj straszny burdel i ten burdel muszę posprzątać. Ktoś by się pytał, po co mi to? Strasznie brudne, bo to stało z dwa trzy lata nieużywane w schowku. Ja w tym parzę kiełbasy i wędliny. Nastawiam sobie temperaturkę i samo mi dogrzewa do danej temperatury na życzenie i w tym się, w tym się pa- parzy. Ale zanim to schowam z powrotem, to będę musiał to porządnie umyć. Co dalej? Idziemy do altany.
Tutaj mam taką altanę. Zapalę światełko. Może się uda zapalić, w której mam straszny syf. Chciałbym zrobić tutaj porządek, powywalać, co mogę powywalać. Na pewno chciałbym wyrzucić ten stół i wszystkie rzeczy, które pod nim są dookoła. Chciałbym dostawić większą ilość takich regałów, co poskutkuje tym, że po prostu będzie tutaj czyściej. Tutaj mamy jakieś, jakby to powiedzieć, bagażnik na rowery. Muszę go przełożyć do innego schowka i tu wszędzie muszę wstawić regały. Tam na końcu chciałbym sobie wstawić taki jakiś fajny stół składany, żebym mógł sobie na nim coś robić. No i na pewno będę chciał przyszykować sobie może jakąś nową tablicę yy, narzędziową, ponieważ tutaj ta tablica już nie ma prawa bytu. Nic na niej nie ma i, i już ją po części zdemontowałem. Jak widzicie, o, super elektryka zrobiona. Także na pewno mam trochę roboty. Idąc do domu, spotkałem grubasa, który przyszedł z łowów, cały mokry, bo u nas pada. Znaczy teraz nie pada, ale jest mokro. A ile mamy stopni? Stopni mamy gdzieś z piętnaście, także jest w miarę, w miarę przyjemnie. I żony ogródek też pięknie rośnie, także jestem ciekawy, co będzie z tych słoneczników z tyłu. Ja już sobie przyniosłem ten wywar, powiem wam, niby kości z dzika, ale niezły żur się z tego zrobił. Sporo, sporo zdrowia tutaj mam, także bardzo się cieszę. Na pewno się zapytacie, co ja z tym zrobię. Na pewno będę chciał teraz odcedzić to wszystko, wyciągnąć kości, przesiać przez sitko i zobaczymy tak naprawdę, ile tego materiału mi się wyprodukowało. Nic, zaczynamy zabawę z wyciąganiem. Ja sobie tutaj przygotowałem sito z talerzem. Tutaj mam drugie sito, później do przelania, a teraz szczypkami sobie powyciągam te kości. Powiem wam, nie sądziłem, że tyle tego kleju może, może się tutaj wyprodukować. Także ja kontynuuję i jak przesieję, to się włączę. Nie uciekaj mi, dziadu. Ostatecznie wyszło mi około półtora litra takiego żuru z tych kości. No wiadomo, kości śmietnik i tutaj zostało trochę mięcha, to ten oto jegomość będzie miał co zażerać. Harry, będziesz jadł dziczyznę.
A tak a propos, dzisiaj jest środa, jutro czwartek wolne, w piątek do pracy, w sobotę wolne, a w niedzielę znowu wybory. Żonka też się zapisała tutaj w Holandii, zarejestrowała się do tej komisji obwodo-, obwodowej, do której ja się zapisałem i jedziemy wszyscy zagłosować na któregoś z popisiorów. U mnie wybiła godzina zero i czas jechać do roboty. Dzisiaj pierwszy dzień dla mnie, środa, jutro wolne i zostaje piątek, także w tym tygodniu tylko dwa dni. Luksusy. Przyjechaliśmy z tej Polski wczoraj i dosłownie od wczoraj non-stop deszcz. Pogoda mega nie rozpieszcza. A ja nie ukrywam, że podczas pobytu w Polsce pozwoliłem sobie troszkę na więcej żarcia i przetworzonego dziadostwa. I dzisiaj jest ten dzień, że robię sobie przestój w jedzeniu. Wczoraj jadłem po raz ostatni, dzisiaj jestem na samych płynach i aż tak do jutra. Do pracy nie wziąłem sobie żadnego jedzenia. Jest godzina cztery po siódmej. U mnie taka pogoda, są chmurki, słońca zbytnio nie widać, bo jest za chmurką. Wiatraki się kręcą od samego rana i jest spokój. Dzisiaj mamy wolne. Popracowałem jeden dzień w środę, dzisiaj mamy czwartek, jest dzień wolny, ponieważ jest święto Hemelfahrt. Także dzisiaj odpoczywamy od pracy, ale wykonujemy prace domowe. Ja właśnie idę wyrwać sobie sałatę na śniadanie. A tutaj kolejna przybłęda, to znaczy nie kolejna, tylko ta sama. Harry tutaj na straży. Ona lekko spięta, ale tu już czeka Micha i zaraz będzie opróżniona. Tak kurczę, po tym ogonie chyba można stwierdzić, że niezbyt pewnie się czuje. Chociaż czasami zadrze go do góry. Hap, hap, hap i zaraz wszystko będzie zjedzone. Zajadam przybłędo. O, dałem jej też trochę wody tam obok i sobie pije. A niech pije. A ja muszę zerwać giganta sałatę. Zobaczcie, jak wygląda. Strasznie duże sałaty nam porosły i są mega pyszne. Także biorę się za zrywanie. U mnie godzina trzynasta. Po śniadaniu, po basenie z dzieciakami i z żonką i przyszedł czas, żeby zająć się altaną. Trzeba to wszystko powyciągać, przyszykować na nowe regały. Także ja się zabieram za robotę, a Was zabieram ze sobą.
Tutaj chwilę postałem w środku, popatrzyłem na to wszystko i jestem przerażony. Tu jest tyle rzeczy do wyniesienia. To chcę wynieść, to półki chcę zlikwidować, to wszystko stąd musi zniknąć. Zrobię miejsce tutaj na nowe regały, także nie będę Was zamęczał tym wszystkim i zapraszam Was na timelapsa. Aktualizacja, trzy kwadranse dalej i powiem Wam, jestem załamany. Jest gorzej niż myślałem. Patrzcie na to. Sam potykam się o własne nogi. Jest tyle tego gówna tutaj, że ja już nie mam jak przejść. Myślałem, że się zmieszczę tutaj w tym kawałku, ale jest po prostu tragedia. Noszenia, a noszenia. Oczywiście jeszcze wszystko nie zostało wyniesione. To będę musiał chyba przesunąć, ale nie chcę tego ściągać, ale chyba, chyba będę musiał. Stół do wywalenia, znaczy do demontażu po prostu. To też do wyniesienia. Te haki muszę wszystkie pozdejmować. Tą tablicę muszę zdemontować i przyszykować wszystko, żeby tutaj było miejsce na te regały. Tylko że niestety babeczka, do której napisałem w sprawie regałów, nie odczytuje wiadomości. I nie mam jeszcze regałów, a do sklepu nie chce mi się jechać, bo mam dość daleko. Tutaj jakby babka mi odpisała, to miałbym naprawdę blisko, dziesięć kilometrów bym podjechał, miałbym dwa nowe regały, także to już byłoby pół sukcesu, ale niestety póki co lipa. Z tego wszystkiego aż zgłodniałem i musiałem pójść sobie po, po kiełbę, oczywiście mojej produkcji, i chwilkę się nią podelektować. Zaraz się biorę dalej do roboty. Właśnie robiąc tutaj czystki, tak jak mówiłem, będę wywalał tutaj ten stół, który mam, już wam go pokażę, o ten tutaj. Mam zamiar tam na końcu sobie wstawić taki mały prostokątny, żebym miał gdzie sobie ewentualnie spawać w przyszłości, ponieważ chcę kupić sobie spawarkę T I G. Poza tym komputer, który ostatnio robiłem na którymś z odcinków, wstawię sobie tutaj i pomyślałem, że to będzie dobre miejsce do tego, żeby robić tutaj live'y stąd. Mam zamiar zacząć robić live'y. Mam nadzieję, że te live'y też napędzą trochę kanał i znajdę sobie w ten sposób trochę więcej widzów. Nie ukrywam, że bardzo mi na tym zależy. A tak poza tym, ostatnio też przeszła mi myśl przez głowę, że może fajnie byłoby zacząć nagrywać też po holendersku. Trochę dla widowni holenderskiej. Także kto wie, może Będę prowadził dwa kanały równolegle. Zobaczymy, wszystko się okaże w czasie. Ja biorę się za rozkręcanie tego stołu i za rozkręcanie tej tablicy, ale zanim to zrobię, to pomyślałem, że o coś Was zapytam. Widzę, że mam troszkę tych wyświetleń pod filmami, również pod shortami. Jeżeli jest ktoś, kto do mnie powraca i ogląda moje odcinki, bardzo proszę, odezwij się do mnie w komentarzu, nawiąż ze mną jakiś dialog. Bardzo chętnie Was poznam. Dzięki serdeczne z góry, a ja się zabieram dalej za robotę. Powiem Wam, już mam tutaj wszystko gotowe. Jest łyso. I cieszę się z bardzo jednej ważnej rzeczy. Odzyskałem bardzo dużo drewna, przeróżnych łat, przeróżnych desek, jak i również kawałki blatu, znaczy takiego blatu wiórowego. Ale to wszystko mi się naprawdę przyda. W kolejnym odcinku mam zamiar zrobić z córką... O, kto tu przyszedł? Harry! Cześć! Chodź tu do mnie, przywitaj się ze mną, robalu. Powiem wam, że w przyszłym odcinku mam zamiar użyć tego materiału, tych płyt, tych desek i część materiału tutaj stąd, aby zrobić razem z córką yy, domek dla tej przybłędy, która była dzisiaj rano u nas. Ostatnio zauważyłem, że ten kot wchodzi mi pod maskę i śpi na silniku. Wskazują też na to właśnie włosy, sierść, którą zostawia po sobie. Także nie jest to zbyt bezpieczne ani dla mnie, ani dla tego kota. Dlatego postanowiliśmy, że zrobimy jej, bo wydaje nam się, że to jest kotka, że zrobimy jej po prostu jakieś schronienie. Albo postawimy je u nas na posesji, albo postawimy je poza posesją. To jeszcze się okaże. Wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że człowiek bierze się za coś, otwieram jakieś pudełka i wszędzie są jakieś rzeczy, których nie widziałem sto lat i teraz się trzeba pozastanawiać, czy będzie mi to potrzebne, a może to mi będzie potrzebne, a może to wyrzucić, a może zostawić. To jest po prostu najgorsze, co może być. Trzeba myśleć teraz, co zostawić, co wyrzucić, a może wszystko wyrzucić? To się okaże. Zanim zacznę wszystko sortować, układać, to idę do auta, zobaczyć pod maskę, jaki jest status zostawionej sierści przez kota w obydwu samochodach. Otwieramy Hondę i zobaczcie, co tu się dzieje. Normalnie kłaki. Podejrzewam, że ona gdzieś się tutaj układa i sobie śpi, bo nigdzie indziej tych włosów, sierści nie widzę. Teraz sprawdzimy roboczą furę, jak to tutaj się ma.
Podniesiemy. I zobaczcie, tutaj jest to samo, tylko tutaj to jakoś bardziej widać, takie jakieś jaśniejsze są te włosy. W każdym bądź razie mamy tylko jednego kota i tak jak mówię, podejrzewam, gdzieś tu na silniku się układa i śpi. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Tu jest to samo, także jest, jest grubo. Powiem wam, zastanawiałem się, czy to czasami nie są jakieś kuny. Ale nie, tutaj kun nie ma. Nigdy nie mieliśmy z nimi problemu, ani nikt z sąsiadów. A mieszkamy tutaj już kupę lat, także to na pewno jest ten kot. Laura jeszcze widziała tą kotkę, jak któregoś razu właśnie wychodziła spod maski od spodu, bo czegoś szukała pod samochodem. Wszedłem do domu, patrzę, leży. Spadł zegar. Trzeba będzie kupić nowy, ale się wgiął. No nic, trzeba posprzątać. Ja właśnie przyszedłem tutaj do schowka z przodu i muszę wziąć sobie te boksy po makicie, żeby mieć tam na czym sortować, do czego wkładać rzeczy, ale patrzcie, co tu się dzieje. Tu jest kolejna katastrofa i trzeba będzie to wszystko ładnie ogarnąć. Odkopując rzeczy w tym schowku znalazłem swoje klucze dynamometryczne, znalazłem pasy, jakieś rękawiczki i sznur, który mi się przyda w pracy, także wszystko zabieram do auta. Ja już się trochę odgruzowuję. Tutaj powstaje kolejna góra śmieci. To wszystko muszę załadować do auta i trzeba będzie to wywieźć na wysypisko. To nie jest mi potrzebne. Tak jak wam mówiłem, chodzę sobie tutaj i kto jest? Jest przybłęda, siedzi pod samochodami. Także nie wkręcałem. To jest jej chyba domek tutaj. Także koniecznie musimy zrobić jej domek z drewna, tak jak mówiłem przed chwilą. Właśnie odpisała nam babeczka z portalu aukcyjnego, że mogę podjechać po regały. Ale najpierw, zanim regały, to biorę się za robienie obiadu. Tutaj będzie niezwykła misja. Muszę to troszkę odgruzować, otworzyć, rozgrzać i będziemy grillować. Zobaczcie w ogóle, ile tutaj jest tego pyłu żółtego. To chyba z drzew, które teraz kwitną, tak mi się wydaje. Grill się już grzeje. Powiem wam, że taki gazowy grill to nawet wygoda, bo szybko można odpalić, szybko zrobić obiad, ale jednak nie ma to jak typowy węgiel, e, że tak powiem, bądź grill jakiś e, palony na drewnie. Muszę się tym zainteresować, albo zrobić sobie samemu, albo kupić coś fajnego, żeby można było w klasyczny sposób grillować. Mięsne dobra już się smażą. Żonka sobie zażyczyła kichę ziemniaczaną, a młoda chce marshmallowsy, także smażymy.
Część dóbr już gotowa. Żonka zrobi jakąś pyszną sałatkę. Majonez, ketchup, sałata, pomidory, ogórki konserwowe, ogórki zielone, papryka, no przepyszne, ser żółty. Coś pięknego. Już pojedzone. Trzeba się załadować do auta i jechać po regały. Regały ładnie załadowane. Tu jest jeden, tu jest drugi, ładnie posklejane. Tutaj mam deski, także zamykamy i jedziemy do domu. Regały już mam tutaj wyładowane. Gdzieś tutaj jeszcze postawiłem sobie, o tutaj mam te półki, także zaraz zabieram się za robotę. Ja widzę, że ten odcinek zbliża się powoli do dwudziestu minut, także ja już go będę powoli kończył. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, miałem w nim naprawiać wędzarnię, ale niestety przez ten burdel z tyłu nie wyrobiłem się. Przekładam to na kolejny film, tak samo jak i przekładam na kolejny film montowanie nowych regałów i ogarnianie altany do końca. A Was zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie po sobie jakiś znak, komentarz, subik i nie zapomnijcie o dzwoneczku. Dzięki serdeczne, do zobaczenia. Siema!